Na tym filmie pokażę, jak zrobić niewidoczny supełek. Jest to potrzebne, ponieważ czasem w trakcie robótki okazuje się, że kończy nam się włóczka albo yy, przerywa nam się yy, na skutek jakiejś wady fabrycznej i musimy yy, złączyć z drugim motkiem, żeby dalej kontynuować robótkę. I teraz, kiedy robimy zwykły supełek tradycyjną metodą, ja teraz może zrobię zwykły supełek, po prostu robiąc pętelkę i przeciągając. Problem jest taki, że zostają nam brzydkie końcówki, które niekiedy staramy się uciąć. Ucinamy je, żeby się ich pozbyć. Ale problem polega na tym, że przy noszeniu tej robótki, przy używaniu jej, może ten supełek się w każdej chwili rozerwać. I ja teraz pociągnę mocniej. Proszę, dużo siły nie trzeba było, żeby rozerwać. Jak zatem zrobić supełek, który nie będzie miał widocznych frędzelków? Pokażę teraz metodę specjalnie na dwóch różnych kolorach włóczek, żeby było w miarę jasno pokazane. Włóczkę spod spodu, czyli pomarańczową, kładziemy z prawej strony. Włóczkę z góry, zieloną, kładziemy ze strony lewej. Zaczynamy pracę poprzez przełożenie pod spód zielonej włóczki włóczki pomarańczowej, tej z dołu. Robimy coś takiego. Następnie zakładamy ją, robiąc takie oto kółeczko i robimy supełek. Przekładamy i zaciskamy wokół naszej zielonej włóczki. Następnie zieloną włóczkę, czyli tą z góry, wkładamy pod pomarańczową.
I podobnie przekładamy ją, robiąc taką oto pętelkę i nitkę krótką wkładamy w pętelkę i zaciskamy. Tym samym powstały nam dwa osobne supełki. I co teraz z tym zrobić? Łapiemy długie końce naszych włóczek, ściągamy je jak najbliżej siebie. Tym sposobem zrobiliśmy supełek zupełnie nierozerwalny. Nie wiadomo, jakbyśmy nie ciągnęli, nie rozerwiemy go, możemy jedynie przerwać włóczkę. Tym sposobem możemy końce obciąć jak najbliżej naszego supełka, tak żeby praktycznie nie było ich widać. W ten sposób uzyskujemy supełek, który nie zerwie nam się przy eksploatacji i będzie w miarę niewidoczny, bez wystających końców włóczek. Dziękuję.